Dzień dobry, witam wszystkich na kanale Gotuj z Ewą. W dzisiejszym dniu zapraszam Was na bardzo słodki, pyszny przepis. Będziemy piec ciasto słonecznikowe. To przepis zamówiony od moich widzów. Na początek musimy przygotować sobie składniki i będziemy piec biszkopt. W pierwszej kolejności wbijamy do miksera białka. Robiąc biszkopt, zaczynam od ubicia białek na sztywno. To powoduje, że on jest bardziej puszysty, więc sobie oddzielimy i będziemy ubijać. Żółtka obok. Białek dodajemy szczyptę soli i ubijamy. 4 łyżki cukru i ubijamy. Jak już ubiją nam się białka z żółtkami, ściągamy to z miksera. Przygotowujemy sobie kopystkę do mieszania i sitko do przesiania mąki. I 4 łyżki mąki ziemniaczanej partiami delikatnie wmasowujemy w nasz biszkopt. Dlaczego tak? Dlatego, że jakbyśmy to dali, wiecie, do miksera, to ono by nam tak wytłukło tą mąkę, a mąka jest ciężka i spadnie na dno zawsze i nie jest już tak puszyście. To jest sprawdzony przepis, także możecie śmiało z niego korzystać. 4 łyżki mąki pszennej i taka sama historia. Teraz do tej mąki dodaję jeszcze łyżeczkę albo półtorej proszku do pieczenia, żeby nam ładnie wyrósł.
Jak już rozmieszamy nasze mąki, przekładamy nasz biszkopt do przygotowanej wcześniej formy. Rozgrzewamy sobie piekarnik na 180 stopni. Jeżeli pieczecie w termoobiegu, może być 170. Pieczemy około 30 minut do suchego patyczka. Wyrównujemy. On nie musi być wysoki, no bo on jest, wiadomo, do ciasta. Na to przyjdzie śmietana, więc nie musi być sam biszkopt wysoki. Jeżeli będzie, to będzie. W miarę możliwości wyrównamy. On i tak gdzieś tam będzie wyższy, gdzieś niższy. Domowe ciasta mają to do siebie, że aż takie idealne nie są, ale za to są bardzo smaczne. Wstawiamy do rozgrzanego piekarnika. Sprawdzony patyczkiem, jest suchutkie, wypiekło się. 20 tak 5 minut się piekł. Zostawiłam go z wyłączonym piekarnikiem, tak żeby 30 minut było. I musimy go do ostygnięcia zostawić. Teraz, moi drodzy, musimy zwilżyć biszkopt, więc 2 łyżeczki cukru, trochę soku z cytryny albo z limonki i robimy taką lemoniadę, żeby nasz biszkopt pod śmietaną był wilgotny i fajnie się kroił, żeby nie był taki suchy jak wiór. I skrapiamy. Ja to robię zwykłą łyżką, wiecie. Możecie zauważyć, że mają takie specjalne buteleczki z takimi trójkroplami, ale ja jadę łyżką i dobrze, bo bynajmniej mogę Wam pokazać, że można to też zrobić zwykłymi sztućcami. Nie trzeba ubezpieczać się od razu w sprzęty nie wiadomo jakiego pochodzenia do pieczenia ciast, bo kiedyś tego nie było i ciasta były też przepyszne. I tym razem nie będzie inaczej. Zwilżamy po prostu łyżką. Musicie zwrócić szczególną uwagę na brzegi, dlatego że na brzegach zawsze biszkopt jest najbardziej suchy. To możemy odstawić na bok, niech sobie namięknie elegancko, a my ubijemy śmietanę. Zimną śmietanę, bardzo dobrze schłodzoną, wlewamy. Ja mam 750 ml.
Sprawdzamy, czy jest śmietana w środku. I bardzo często tu możecie zobaczyć taką tłustą, prawie masło. Dodajemy to do środka, nie wyrzucamy tego, bo dzięki temu nasza śmietana będzie bardzo mocno ubita. I teraz zaczynamy ubijać. Najpierw na wolnych obrotach, później na szybszych. Cukier puder, 4 śmietanofixy. Śmietanę tak ubitą na sztywno wykładamy na nasz biszkopt. Musicie uważać, żeby nie ubijać tej śmietany za długo, żeby Wam się nie zrobiło masło. Cały czas musicie ją obserwować, bo w zależności od tego, wiecie, jaka to jest śmietana, jakiej firmy. Jeżeli mogłabym Wam podpowiedzieć, jaką śmietanę do ubicia kupić, to patrzcie na skład, żeby nie zawierała karagenu. Ja u nas nie znalazłam takiej, ale ten karagen to nie jest taki niewinny. Ale jak nie mam innego, no to muszę posiłkować się tym, co mam. Ale wiem, że w większych miastach, w sklepach dostępne są śmietany takie tłuste 30-36% bez karagenu. Więc polecam zaopatrywać się właśnie w takie. Gotujemy naszą bitą śmietanę. Ja na razie tak wstępnie wyrównam i pójdę po taki specjalny sprzęt. On jest zdecydowanie lepszy. Dobrze. I wyrównujemy, dlatego że na to przyjdzie już nasz słonecznik i jeżeli zrobimy to nierówno, no to będziecie mieli zupełnie inny efekt. Też może tak być. Natomiast ja bym chciała, żeby to było równe, więc muszę się postarać, żeby tą śmietanę jak najbardziej wyrównać.
I rozgrzewamy kajmak. Bardzo delikatnie rozgrzewamy, żeby tylko zrobił się płynny na niskiej temperaturze, bo później będziemy musieli bardzo długo czekać, żeby on ostygł, żeby go położyć na śmietanę, więc moja propozycja delikatnie na leciutkim ogniu. Rozgrzewam sobie garneczek na takiej dwójce, także wy na takim minimum, naprawdę minimum, albo wystarczy zagrzać sam garnek, zestawić go z ognia i dopiero. I puszkę kajmaku rozgrzewamy, żeby stał się płynny, żebyśmy mogli go wyłożyć na śmietanę. I już rózgą rozrzedziłam go, rozbiłam grudki i jest chłodny, możemy nim pracować dalej. Tak mało wiele rozlewamy, zaraz go rozprowadzimy na równo. Delikatnie rozprowadzamy kajmak. Jest dość przyjemny, gładki, więc szybko idzie. I wysypujemy <clears throat> na nasz kajmak słonecznik. Tylko słuchajcie, nie pruszcie go na patelni, dlatego że niektóry Wam się przypali bardziej niż inne i on później jest taki gorzki, nieprzyjemnie wyczuwalny. Więc najlepszy jest po prostu taki z opakowania. Jak sobie wysypiecie, tak będzie. Jeżeli się troszeczkę będzie później przy krojeniu kruszył, to nic, to normalne. Generalnie powinien się przykleić do naszego kajmaku. Proszę moi drodzy, oto jest efekt finalny. Nasze ciasto jest gotowe, jak widzicie. Cała blacha udała się, pięknie wygląda. Dobrze się kroi już w miarę, ale jeszcze przed nią cała noc, więc jak już postoi całą noc, no to wtedy będzie można powiedzieć, że kroi się idealnie. Więc puszysty biszkopt, już oczywiście próba organoleptyczna się odbyła i wiecie, nie jest za mało skropiony, jest w sam raz, więc pół szklaneczki na ten biszkopt wystarczyło. Dziękuję za dzisiaj, dziękuję za wszelkie komentarze, za polubienia strony, za subskrypcję. Zapraszam na kolejne wideo. Cześć!